No, Andrzejku, tłoczysz?
60 metrów.
Ryby przestały brać. Ile zostało metrów?
55.
Albo dorszysko takie z 15.
Nie, dorsza wyciągnę. Zostawiłem.
On by odpuszczał dorsz, mi się zdaje trochę.
Jaka linka była przy powierzchni? Pamiętasz jaki kolor?
Żółta. Przy pikerze?
Żółta. No.
Żółta.
No to jeszcze trochę metrów jest, nie?
Jeszcze, no, jeszcze 50.
50 jeszcze?
No.
Nie, myślałem, że z 10.
Nie. Bo tego to kurwa bolą już.
No ja wiem. Może jakaś flądra nieduża.
Operacja kurwa halibut.
Ja wezmę mu ósemkę to cholerę.
Trzęsie się, Andrzejku, czy nie?
Nie, aż się kurwa
Chcesz się zmienić, Andrzej?
prawy biceps siada.
Andrzej, chcesz się zmienić?
No przecież to nie rekin, no da radę.
To tak jakbym ci kurwa dał kobietę do wydymania, bo mi się nie chce.
To tako kurwa wiesz. W młodości kurwa pizda tam.
Ślimaczy się! <laughs>
Ja jak meduza teraz kurwa. Jak małż kurwa.
Jak kebab. <laughs>
A flaki miałeś założone?
Nie.
To jest te same miejsce, gdzie ty pierdolnąłeś.
A tam dwie sobie zostaną.
No wiele, 70 metrów, kurwa.
Puść mnie, puść mnie.
No ja ci powiem, że na pewno jest szerokość pomiędzy tym, to jest ta sama, tylko nie wiem jak
Ta sama.
I jest 70 metrów.
do brzegu.
Dobra.
Może nie dokładnie do metra to same, ale kurwa około.
Jeszcze 30 metrów.
Dobra, spokojnie, ja mam czas.
Zajebisty zapis, co na dole?
Nie. Patrzcie robi. Ale to mi to jest chuja, kurwa.
Paweł, weź tam sztachetę przygotuj.
Czyja kolej teraz?
<laughs> Nie, chyba Marka, kurwa.
Mieliśmy, że od strony słońca kurwa byli.
Ja film gram, no to ja nie mogę takich rzeczy robić.
Paweł, sztacheta jest?
Nie.
Grzeją już. Żeby ciepła była.
Spokojnie, muszę się posilić, żebym mu miał siłę przyjebać, kurwa.
Paweł, tak trochę...
Przeładuj na pleta.
Żółta żyłka wychodzi.
10 metrów.
O, widać główkę.
Andrzej, przejdź na prawo. Pomalutku tylko.
Widać główkę, kurwa.
Tylko nie rusza pierwszą ósemką, dopiero wtedy, nie?
Ty, ale komu ja mam przyjebać, ty?
Wiesz to? Ale tą osełkę wkładaj nie z boku, tylko pod pyskiem, on ma tam największą dziurę.
Dobrze, ja wiem, co robić.
Jest halib.
Jest, jest Halibut.
Jest halibut.
I to jest za bok.
Ty.
Cześć za bok.
Ale komu ja mam tym bosakiem przyjebać?
Kurwa, większy niż...
Andrzejowi czy Halibutowi?
Kurde, przez te słońce nie widzę go.
Tutaj, odejdźcie, odejdźcie, daj go tutaj, spokojnie.
A ja widzę.
Daj go tutaj, tutaj do mnie.
Dobrze siedzi, za ogon.
Odejdź, odejdź, kolego.
Ty za małą kotwicę siedzi.
Za dwie.
Obydwie...
Za tą małą.
Za dużą też.
Nie, nie dam rady tak, nie dam rady.
Czekaj, poczekaj.
Odprowadzimy.
Nic na siłę.
Puść hamulec.
No nie, nie, jest luz.
Dobrze jest zapięte.
Dobrze?
Andrzej jaki roztrzęsiony.
A wszystko za bok, nie?
Nie, ale ta pierwsza kotwica, która jest do ciągu, to jest ta mała.
Dwie kotwice są wjebane.
A druga jest...
Obydwie są.
A.
Ale jeden się poluźnił, kurwa. Teraz delikatnie, bo jest na jednej kotwicy, kurwa, tylko.
Delikatnie.
Jak sobie...
Jest na jednej kotwicy.
W pysk mu wyjdź.
Daj, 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 daj tą osenkę tu.
Nie, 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 w pysk nie.
Daj osenkę.
Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Nie w pysk. Zaskrzela.
Ale poczekaj, niech się okręci, dobra. Oj, chujowo. Może będzie spokojnie stał, poczekaj. W tej pozycji to mógłbym mu...
Spierdol.
No, nie mam jak, daj go do mnie.
No to daj, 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 daj. Ja się wychylę bardziej.
Nie tak, nakieruj go do mnie.
Żeby on był z drugiej tej, to by było inaczej. O.
Już kurwa.
Kurwa, poszedł.